Witam kolegę.
Gdzie jesteśmy? Co to z kwatera?
No jesteśmy, dawno się nie widzieliśmy, wreszcie przyszła pora się spotkać, nie? No jesteśmy, no wiesz, no robota u każdego jest robota.
A, robota, robota i...
Jesteśmy w kwaterze Goldena, tak? Tu ten Golden był taki kiedyś taki filmik, pokazywaliśmy, że ja jeżdżę z taką czerwoną maszyną i ona się szybko kręci. No i to jest to mechaniczne przerzedzanie, tak?
To jest po tym mechanicznym, tak?
Tu jesteśmy w Goldenie po mechanicznym przerzedzaniu. No tutaj akurat jesteśmy w takiej kwaterze, która oclała.
Czyli jest wysoko, tak? Pewnie jedna z...
No wysokie pole, ta kwatera oclała, tak? No i tu widać ten efekt mechanicznego przerzedzania.
Przerzedzenia.
No trochę te jabłka jeszcze tam pospadają, te małe, ale no coś tam nam, o, widzisz?
Mhm.
Pozostawały pojedyncze jabłka. No tutaj to też pewnie jeszcze spadnie, jak nie to dostanie, o, to spadnie. To mechaniczne przerzedzanie, słuchaj, działa dwuetapowo. To, co trafi w czasie przerzedzania, to jest raz i dwa, to jest opad zawiązków właśnie o tej porze. O, tutaj jest doskonały przykład. Widzisz, jak ładnie te zawiązki wszystkie drobne spadają.
Jeszcze to leci.
O. I zostają nam, no to wydrwiemy ręcznie. O, to wszystko nam spada, słuchaj. Zostają, można powiedzieć, same duże, pojedyncze, słuchaj.
Same duże. No bo to jest przerzedzanie nieselektywne, prawda? No to
No nieselektywne. No tutaj były kwiaty, to tutaj były kwiaty, nie zostało nam nic, tak?
nic.
No ale tu jakiś tam kwiat został. No coś tam tych jabłek, myślę, że
Trochę się urwie, nie?
no tak ze 60 ton z hektara się powinno urwać.
Ale będzie gruby. Ale będzie gruby, nie?
Czyli tutaj ja sądzę, że na tej kwaterze będzie
Plan.
normalny plon.
Powiedz mi, jak u ciebie z grzybem. Wyszło coś jeszcze?
A, no tutaj jakoś jak teraz oglądaliśmy, to gdzieś znalazłem jabłko z plamami parcha,
No teraz pewnie już nie znajdziemy. <laughs> To jak się... Ale jest dobrze.
ale nie jest najgorzej z grzybem. No uważam, że jest dobrze. Nie widać na liściach nie widać żadnych plam.
No nie. Liście ładne, niewymęczone. Po tej twojej ochronie, tak?
No tak, po mojej ochronie liście są ładne, nie są złe.
Ładne.
No i co? No i teraz jak ktoś ma problem, no to o, tutaj mamy problem z naszym szkodnikiem wysoko, widzisz?
Czekaj, przybliżę.
O, mszyca.
Mszyca.
No i ty stosowałeś na tą mszycę Movento, tak?
Movento i śpię spokojnie.
I śpi spokojnie. No a ja no nie stosowałem.
Ale w tamtym roku stosowałeś, nie?
Ale w tamtym roku stosowałem, słuchaj, byłem bardzo zadowolony.
Ile spokoju? 3 tygodnie? Więcej?
Myślę, że miesiąc spokoju jest po Movento.
Spokoju.
Tak.
No, czyli w tym sezonie myślę, że już mszyca u mnie będzie załatwiona. No bo już...
No jak już kończą wzrost
No.
to myślę, że będzie załatwiona. No i teraz też pora jest, słuchaj, na te zwójki, nie?
Już będzie załatwiona.
No to ty stosowałeś runner, tak?
Runner. No ale nie gąsienic.
No i... A, no ale nie gąsienic. No tak, no to jest dobry środek, tylko on bardzo dobrze działa na młode stadia larwalne.
No tak właśnie.
Także powinieneś mieć spokój, no też spokój do następnego jakiegoś tam oblotu, słuchaj.
Ale słuchaj, najlepsza sytuacja, że w ogóle się u mnie motyle nie łapią. Nic nie lata, nic.
No to jak się nie łapią motyle, to znaczy, że nie ma zagrożenia.
No i dzwonię po...
Albo gdzieś wygoniłeś te motyle, przegoniłeś, słuchaj, że się nie łapią.
Ja nie wiem, przeszły, poszły gdzieś.
A, popytałeś o parcha.
Dzwonię do doradców i...
No jest plama parcha, o.
Jest polomon, nie?
No, widzisz.
Trafia się. U mnie też w tych starszych nasadzeniach w Widarecie, gdzieś tam w środku w koronie widać, nie?
Mhm.
Ale tak, to zadowolony jestem z ochrony w tym roku.
Mimo tak rzadkich zabiegów, tak?
Rzadkich zabiegów i to, co mówili, bardzo silne wysiewy.
Mhm.
No także no <clears throat> trafiliśmy
Także trafiliśmy z tematem. No ja tutaj widzisz, o, jeszcze jest problem z
z tym dziadem, nie? Białym.
tym dziadem jest problem, tak? No na niego to jest takie lekarstwo najlepsze.
No sekator. Ja chodzę i wycinam, no jest kupa roboty.
No tutaj w Goldenie to...
O, tu jak pięknie wygląda, prawda? To wszystko obleci i zostaną
No. No tu wywalimy, zostawimy, ja to jeszcze na pewno zrobię tak, o. O, i to tak to zostawię. Taką korektę pewnie jeszcze. Jak przyjdzie na to pora. No ale poszukamy tutaj sobie w tych
w koronie. Ładnie.
koronie. No to proszę bardzo.
Ale grube już, skurczybyk. <clears throat>
Myślę, że tu będzie taki rozsądny plon na tej kwaterze, tak.
Ładny plon. Bez... Mhm.
No udało się, no po prostu to pole nie marznie.
Znaczy wiesz, no mówisz, udało się.
No.
No to jest już, to już jest to, co ty robisz, no to już jest wysoka szkoła jazdy, tak? To nie można liczyć, że się udało, czy się nie udało, no to
No ale wiesz, no to w tym roku to się okazało, że główną, powiedzmy, no tam trochę może ta ochrona chemiczna pomogła, słuchaj, to wspomaganie, ale moim zdaniem główna taki czynnik to było to położenie pola, no.
tak.
I faza. No faza to była wszędzie jednakowa, koniec kwitnienia, ale główny czynnik to jest położenie pola, aczkolwiek no to dokarmienie też jest ważne, no, żeby ta kondycja drzew była dobra.
Dokładnie.
No tak jak każdy z nas, no pokasłujesz, słuchaj, no jak jesteś zdrowy, to jesteś silny, nie? A jak pokasłujesz, no to ból pleców cię złapie, jesteś połamany.
Klimatyzacja w ciągniku wychodzi.
A no widzisz, no.
No, zawiało. Słuchaj, jeszcze chciałem poruszyć temat wapnia. Na chlorek, czy jeszcze?
Nie, no teraz to na chlorek zdecydowanie jest za wcześnie, słuchaj, teraz to trzeba, no trzeba używać, no ja w tamtym, o widzisz, następną plamę parcha znalazłeś, nie?
Jeszcze nie. Za wcześnie. Ale to już wypalona też. Czyli co? Mrówczan coś, kalgriny i te inne, tak?
No tak, Calgreen, tak, no to co w zeszłym roku stosowaliśmy, słuchaj, trzeba to ciągnąć i
Ile jeszcze tym kalgrinem zamierzałem? Bo też mam tą galę, jak mówię, jeszcze ze dwa razy będzie trzeba zrobić chyba, nie?
słuchaj, no 2-3 razy, no to teraz to już jest pora, żeby to robić tak, no raz w tygodniu, raz na 10 dni to trzeba robić, tak, no myślę, że słuchaj, ze 3 razy to jest takie
No ja myślę tak, no.
Minimum.
Takie na pewno trzeba, to jest minimum, żeby teraz zrobić takimi nawozami, słuchaj, tego typu, nie?
Jeszcze upał teraz idzie, cały tydzień 32 stopnie.
Kalgrinem.
No to czym zrobisz?
No 32 stopnie, no to nie możesz niczym innym, trzeba wieczorem, słuchaj, wsiadać na traktor i w nocy pracować, tak?
W nocy. <clears throat> Przerzucamy się tak jak we Włoszech, słuchaj, o 24 ostatnio pojechałem pryskać, do 5, super robota.
No nie ma wyjścia. No, nie ma wiatru.
Ale taka wilgotność powietrza jest, że to jest 40 minut, masz zroszenie liścia.
No tak, tak, dokładnie tak.
Dużo, wiesz, tej substancji wnika i to jest robota, no.
I to jest robota, no. Słuchaj, no następnym razem pokażemy alwę, wiesz?
No dobra, gdzie?
Pokażę Ci, jak tam.
Tam też tyle jabłek, mniej więcej?
No może troszkę mniej, aczkolwiek normalny urodzaj.
Normalne. No to jakbyś mógł mi pokazać, to by było coś innego.
No. No, naszym widzom pokażemy, jak to wygląda.
Dobra.
No pokażemy też pole takie, które nie ma jabłek, no bo też takie mam.
Wszędzie się tak zdarza, u mnie też są takie.
Tak. Super.
Dobra, dobra.
No dzięki.